Co robisz, Marcinek?
Ładuję energię przed wywiadem. Działa. Pamiętajcie o moim kodzie zniżkowym PolishZombie15 na minus 15% zniżki na wszystko na sixpacknutrition.com. A ja lecę. Czy mógłbyś dobrowolnie odejść z Goats, bo nic nie wnosisz?
Widujemy się na sali, ale już nasze relacje się tak wyglosiły. Po prostu się rozjechały nasze drogi.
Po mojej przedostatniej walce wiem, że wszystko się może wydarzyć.
No tak, to prawda. Na szczęście low kicków tu nie ma, nie? <laughs> Z Józefem w ogóle była propozycja. Ja byłem chętny na walkę z Józefem.
Czy udało Ci się strzelić gola po dośrodkowaniu, o którym wspominałeś we wczorajszym face to face? Dzień dobry panie i panowie, ja nazywam się Marcin Wrzosek, witam was na kanale 6paktv, a ze mną jedyny, niepowtarzalny crusher Kacper Błoński, siemanko.
Witam, cześć wszystkim.
Kacper, odwiedziliśmy Cię dzisiaj na treningu, już zostało kilka dni do walki, naprawdę wyglądasz bardzo dobrze. Powiedz mi, kto był pomysłodawcą tego, żeby walka odbyła się w boksie i na dystansie 15 minut?
No time limit jest.
No time limit.
No time limit jest.
Czyli nie tak jak w przypadku, bo w ostatniej walce, z tego co wiem, było no time limit, ale jeżeli walka przekroczy 15 minut...
Nie, bo mieliśmy 18.
A to przepraszam, czyli jest do Kto był pomysłodawcą tego?
Czyli było no time limit, no time limit było. Jest no time limit, no time limit znowu.
Twój obóz czy obóz przeciwnika?
Nie, ja dostałem propozycję właśnie, żeby walczyć w boksie i było, że albo będzie tam jakieś rundy, albo no time limit i co mi pasuje? Ja mówię, że i to, i to mi pasuje, więc możemy walczyć, jak chcecie. Więc obstawiam, że wyszło to na pewno nie z mojej strony. No bo boks to jest w ogóle nie moja jakby najlepsza płaszczyzna, więc w sumie się cieszę też, że teraz miałem okazję ją podciągnąć. Obstawiam, że Ostry mógł trenować tylko boks i dlatego ciągnął pod to.
Jasne. Do twojego przeciwnika jeszcze wrócimy, ale cofnijmy się trochę do twojej ostatniej walki, pojedynek z Amadeuszem Ferrarim. Niestety nie poszedł w twojej myśli. Co z perspektywy czasu byś zmienił w tym pojedynku? Co zawiodło i czemu to nie twoja ręka finalnie powędrowała do góry?
Więcej bym się bił z nim w stójce, bo w pierwszej rundzie trochę podostawałem strzałów i zamknąłem się na tą stójkę, a widziałem też później w powtórkach, że miałem jakąś fajną akcję, gdzie go zamknąłem na siatce i ta stójka też dochodziła, ale jakoś miałem taki lęk i mieliśmy też taktykę, żeby się z nim nie wymieniać, no bo ciężkie ma te łapy, ale jakoś tak teraz czuję, że mogłem więcej właśnie w tą stójkę iść, bo nie miałem tyle siły, żeby ściągnąć go w ten parter i żeby go tam zamęczyć, więc mogłem ryzykować bardziej i próbować.
A myślisz jeszcze o rewanżu z Ferrarim? Bo wiadomo, że kolejka jest teraz długa do niego, no ale tak jak mówisz, że
W przyszłości może nie jest to jakoś tak, że ja muszę, o kurwa, muszę teraz wrócić do tego, ale jak będzie okazja, no to chętnie zawalczę.
A może kogoś się na tą chwilę w świecie freak fightów, z kim chciałbyś się zmierzyć, oczywiście oprócz twojego przeciwnika Ostrego. Masz kogoś takiego, kto na przykład właśnie...
Znaczy Ostry też tak wpadł przypadkowo. Ja miałem walczyć z Józefem w ogóle, była propozycja. Ja byłem chętny na walkę z Józefem, tylko jakoś to przeszło, przeleciało.
I tak mi zadzwonili 3 tygodnie wcześniej, czy ja nie chcę wskoczyć. 3 czy 4 jakoś.
Bo ty, Józef, wiadomo, przed chwilą się przewijał za nami, trenujecie w jednym klubie, ale nie...
Tak, to znaczy trenujemy, bo
Przychodzi <laughs> czasami.
Józef to bywa w klubie, a nie trenuje u nas.
Aha. Czy nie byłoby żadnego problemu, żeby się z nim w przyszłości zmierzyć?
No myślę, że moglibyśmy, tak, myślę, że i byśmy mogli się trochę podkręcić, bo lubimy się, ale taka, czuję od niego dużo bardziej taką męską rywalizację, nie? Że z nim bym chciał sobie bardziej udowodnić niż z Ostrym, bo od Ostrego nie czuję takiej energii.
Ale z tego co wiem, Józef walczy tylko i wyłącznie na zasadach K1. Czy byłbyś skłonny podjąć rękawice w K1?
Tak, no myślę, że w ogóle K1 by było dla mnie lepsze niż boks sam na przykład teraz.
No właśnie, bo jak czekałem tutaj, aż skończysz trening, oglądaliśmy cię, siedziałem z Józefem i Józef zapytał, szukał trening partnera, sparring partnera na sparingi i spytałem, czemu nie trenuje z tobą. No i on powiedział, że jakby nie trenujecie razem, więc dlatego się zacząłem zastanawiać. No to bardzo...
No więc właśnie to by było spoko, bo my ze sobą robiliśmy chyba tylko raz coś kiedyś i to na BJJ. Więc nie mamy siebie przebadanych, więc idealnie by to było zmierzyć w klatce, nie?
Ale nieprzebadany jest wyżej wymieniony Ostry, nic o nim nie wiadomo.
Mhm.
Powiedziałeś, że jest jeden filmik sprzed jakiegoś...
Tak, ktoś mi wysłał. Czekaj, zaraz ci pokażę i czy mnie to podbudowało? Nie wiem, może przez ten czas cały czas trenował i będzie lepszy, ale jeśli nie trenował i nie zapierdalał ostro od tego filmu, no to... Czekaj, zaraz to znajdę. To boję się, że to będzie bardzo jednostronna walka i nie da tyle satysfakcji widzom. Bo to nie jest fajne, jak ktoś, kto potrafi walczyć, bije kogoś, kto nie potrafi, bo to nie jest po prostu przyjemne. Tak jak ja bym z tobą wyszedł i nie chciałbym cię bić, tak?
No chyba, że ten, no chyba, że ten ktoś zasłużył. No właśnie, no.
<laughs>
<laughs> Chyba, że ten ktoś zasłużył, tak jak na przykład mój ostatni przeciwnik.
No chyba, że... Tak.
<laughs>
No to tak, wtedy to ma sens. A tutaj nie ma też takiego, my się nie mamy, że się nienawidzimy czy coś. I no właśnie, żeby to nie był za duży mismatch, mam nadzieję, że nie będzie i nastawiam się...
Zaraz ocenię to moim fachowym okiem, a w międzyczasie też chcę zapytać cię o jedną ciekawą sytuację, o której twój przeciwnik wspomniał na face to face.
No, o dobra, no.
On powiedział, że uczy się oglądając MMA i tak, oglądając boks i tak naprawdę nie musi tego robić, bo dzięki swojej zdolności motorycznej jakby szybko to przyswaja.
Mhm.
Jak uważasz, czy jest w stanie nauczyć się i być przygotowany do walki oglądając w większości, a trenując krótki okres czasu, bo z tego co nam wszystkim wiadomo, nie trenował jakby, trenuje od niedawna pod tą walkę.
No, myślę, że ty najlepiej mógłbyś się też wypowiedzieć w tym temacie, bo ja myślę, że wiadomo, można coś podejrzeć, jakieś myczki, zerknąć.
To znaczy ja wiem, ale ja chcę wiedzieć, jaka jest twoja optyka na tę sytuację.
No moim zdaniem bez szans. Ja też oglądałem dużo piłki nożnej i nie umiem grać w piłę po tym. Oglądam dużo programów o gotowaniu, co myślę, że bardziej się jeszcze przekłada na to, bo jest prostsze, bo masz po kolei co jak zrobić, a też nie umiem gotować. I myślę, że No, możesz jakby nabyć jakąś wiedzę, ale jednak przepracowane godziny to przepracowane godziny.
Oczywiście. Zobaczmy teraz, jak wygląda twój przeciwnik na treningu.
To był 1 marca 2022. To znaczy to był taki filmik jakiś cały dzień na literę B, więc obstawiam, że poszli na salę. Nie wiem, czy miał coś wspólnego.
Ej, panowie, ale wy się macie bić.
Który to on?
To jest ten czarny.
Czarny.
Oj, oj, jakby go tu upolował. Dobrze, obija go tam po szczęce delikatnie. Ale piękny unik ze strony Józka. Oni na amatorską walkę się nadają idealnie we dwójkę.
No i malowanie. No name.
10.
Tak jak powiedział komentator, wydaje mi się, ale nawet nie, chyba nie.
No i to trochę mnie...
Okej. Podbudowało ci to, jak to zobaczyłeś?
W sensie bardziej...
Będziemy mogli to wrzucić Guli?
Tak. Bardziej mnie trochę zmartwiło właśnie, że w tą drugą...
Boisz się, że to będzie jednostronny pojedynek.
No, że to... Że jakby, że ja wyjdę do tej walki i ludzie powiedzą, a wziął sobie gościa, żeby mu najebać. A ja serio myślałem, że ten ziomek musiał specjalnie jakoś ćwiczyć dłużej. A teraz widzę, że maksymalnie mógł 1,5 roku ćwiczyć. A wcześniej myślałem, że może ma jakąś bazę, że ćwiczył, nie wiem, 6 lat, że zaczął w gimnazjum i w tym młodym wieku nabrać tych ruchów, to później da się to odświeżyć szybko. A potem to nie wygląda, jakby tak było, nie? I
No to właśnie ciekawe, ile czasu poświęcił od tego, bo to było kiedy, około kilka lat temu, tak dodane?
od tego momentu, nie? Marzec 2022, czyli 1,5 roku.
A, to nie, okej, no to nie jest.
Czyli 1,5 roku, tak, 1 marca 2022.
Mhm. I teraz mam jeszcze pytanie odnośnie twojego przeciwnika. On jest znany w pewnym kręgu widzów YouTube'a, bo należy do ekipy Czajnika, ale tak naprawdę nie wiem, czy ludzie z opinii publicznej szeroko pojętej aż tak dobrze go znają, bo ja na przykład, kiedy go ogłosili, nie wiedziałem, kim on jest.
No,
Tak samo jak rozmawiałem tutaj z... Cześć, Zeczku, cześć. Zresztą mojej ekipy, tak samo nie za bardzo wiedzieli, kim on jest.
słodzik.
Czy nie uważasz, że on bardzo dużo zyskuje na tym pojedynku, a ty tak naprawdę no niewiele?
No ja szczerze, to jest ostatnia walka w kontrakcie, a ostatnio mi się trochę też poszerzyły jakby moje wartości w internecie, więc dla mnie najatrakcyjniejsze jest jak najszybciej zamknięcie kontraktu i podpisanie nowego, więc jak wpadło mi, że mogę za 3 tygodnie dostać walkę, za 4 tygodnie wypłatę i negocjować nowy kontrakt, to mówię,
Ale nie czujesz sobie takiej presji, że wychodzisz do gościa, który może być słabo przygotowany, ale widać było na tym filmiku, że macha cepami i nie boi się przyjąć. Nie boisz się, że masz bardzo dużo do stracenia. Gdyby na przykład udało mu się ciebie trafić, oczywiście nie chcę być tutaj jakimś złym wróżbitą, odpukamy, jak wyjdziemy w drewno jakieś niemalowane, jeżeli jesteś przesądny.
no jasne, jasne.
Nie uważasz, że masz bardzo dużo strat i na przykład właśnie negocjacje tego kontraktu byłyby no, z troszeczkę gorszej pozycji.
Nie wiem, no nie, może się to wydarzyć, ale no nie wiem, Ferrari mnie nie ustrzelił, a myślę, że też macha cepami i że ma więcej farta niż Ostry w tych cepach, bo jednak jest na pewno numerem jeden wśród cepiarzy i mnie nie ustrzelił, więc myślę, że no wiadomo, może się to wydarzyć, ale nie nastawiam się na to.
Król, no jeżeli myślę, że wśród cepiarzy jest na pewno numerem jeden.
No to też jak wychodzisz do walki, to chyba nie myślisz o...
Absolutnie.
Jakby bierzesz to pod uwagę, że może być, że...
Ale po mojej przedostatniej walce wiem, że wszystko się może wydarzyć.
No tak, to prawda. Na szczęście low kicków tu nie ma, nie?
Tak, całe szczęście.
<laughs> Może się wydarzyć, no ale... Czy to jest... No, jakoś mi nie ryje to bereto po prostu.
Okej, jeżeli przechodzimy do rzeczy, których się nie spodziewamy, mam dla ciebie kilka pytań od internautów.
No.
Przejdziemy teraz do nich. Oczywiście zachowamy oryginalną pisownię, nie będę ci zdradzał, od kogo to są pytania.
Spoko. Żebym ich nie szukał i nie chciał wyjaśniać. <laughs> Nie no, zdradź, kurwa.
Pytanie, oczywiście wybiorę to najciekawsze. Jak sporty walki odmieniły twoje życie? Dodam, jeżeli w ogóle odmieniły, bo może
Nie, odmieniły pewność siebie na pewno. Poznałem sport, bo ostatnio uprawiałem w czwartej podstawówki tak naprawdę. To, że no właśnie ta pewność siebie taka, że już nie muszę walczyć też o swoje na ulicy, na przykład, że nie mam tak, że ktoś mnie wkurwi, to kiedyś się trochę podpalałem bardziej. A teraz wiem, że nie muszę udowadniać, że mógłbym mu najebać.
nie musisz sobie nic udowadniać, rozumiem.
Sylwetka, trochę więcej organizacji, mniej imprez. Samo dobro. I Anzor, mam przyjaciela dobrego w trenerze, który dużo wiedzy mi przekazuje i takiego spokoju właśnie. Dojrzałem, myślę, że bardzo dojrzałem.
A co ciekawe, w ogóle Anzor miał być w ogóle moim pierwszym przeciwnikiem w KSW, ale niestety doznał kontuzji niestety.
Właśnie ostatnio jakiś filmik oglądałem właśnie o zawodnikach, co przedwcześnie skończyli walki i właśnie wspominali o tym, że mieliście się zmierzyć.
Oczywiście pozdrawiam Anzora, bo według mnie o wiele za szybko zakończył. Przejdźmy dalej. Kolejne pytanie, czy będzie kolejna część Eluwiny?
<laughs> Kto to pisał?
Nie mogę ci zdradzić. <laughs>
Ty masz córeczkę, tak?
Tak.
Twoja malutka córeczka nawklepywała niechcący nawklepywała.
No, jeszcze nie, na szczęście nie ma telefonu jeszcze.
Eluwina, no stare czasy to. Ale traktuję to z dużym sentymentem, ale nie jest to już takie coś moje.
Nawet chyba ma zdjęcie, bo dzisiaj przeglądałem twoje Tapology, masz tam zdjęcie chyba jako kadr z teledysku.
Z Eluwiny chyba te. No więc na pewno jest to w historii, nie jest mi wstyd w ogóle za to, ale nie sądzę, żeby w tą stronę iść. Myślę, że już trochę doroślałem i trochę bardziej brudniej też w tej muzyce kroczę.
Kolejne pytanie będzie bardzo dobre. Czy udało ci się strzelić gola po dośrodkowaniu, o którym wspominałeś we wczorajszym face to face?
Właśnie trochę mi głupio, że poruszę ten temat, ale myślałem, że lepiej.
Powiedzmy, że rasowy napastnik nie zdradza swoich sekretów.
Tak, no wynik meczu jest...
Kurwa, no. Wiedziałem, Boxdel niepotrzebnie ten temat poruszył. W ogóle ona też niepotrzebnie to skomentowała, a ja tym bardziej niepotrzebnie tak to odpowiedziałem, ale mogłoby się to ciągnąć, więc wolałem mieć spotkanie już ze sobą.
Jasne. Czy masz dobry kontakt z Adrianem Polakiem? Czy wasza relacja już znikła, czy urwała się? To jest oryginalna pisownia. Zaraz będzie jedno pytanie, które naprawdę jest ciekawe.
Aha.
Ciekawe jest skonstruowane. O wilku mowa. O wilku mowa.
Więc widujemy się na sali, ale już nasze relacje się tak wygłosiły. Po prostu się rozjechały nasze drogi. Nie pokłóciliśmy się o nic, nie mamy jakiejś spiny, tylko nasze życia pobiegły w dwóch różnych kierunkach i się rozjechało.
Jasne. Kolejne pytanie. To jest... Odpuszczam pytania, ile masz w wisie i tym podobne.
No to już wszyscy wiedzą, nie?
To jest ciekawe. To jest ciekawe.
<laughs>
Jakim facetem jesteś na co dzień? Mogę ci go zdradzić, że to kobieta napisała.
Aha, to na pewno jestem taki cwaniaczek. Taki jest crushy, to jest crushy, ale jak jestem już z dziewczyną, to jestem, ale jestem taki czulutki, ja jestem przytula sobie, uwielbiam się tulić, całuski takie, no jestem słodziaczkiem takim.
Łobuz kocha najbardziej, wiadomo. Dziewczyny, słyszycie? A.
Jestem słodziaczkiem. Tutaj taki cwaniaczek, ale słodziaczek jednocześnie.
Okej, okej. Słyszycie, dziewczyny? Słodziaczek.
I tak, idę.
Troszeczkę bad boy, troszeczkę słodziaczek. Kolejne pytanie. Kto jako pierwszy zaproponował ci dołączenie do Goats?
Gola, bo z Golą siedzieliśmy wtedy.
Okej.
To ja byłem trzecim członkiem. Później doszedł Wardęga i później doszedł Boxdel.
Okej.
Boxdel przyniósł tą nazwę Goats, więc to jest... No, bo wcześniej to mieli być skrzydłowi, ale Goats dużo lepiej brzmi niż skrzydłowi.
Jasne. Czy wziąłbyś walkę w K1 z Maciasem? Kojarzysz Maciasa z White Widow Rapper?
Tak, no ale chyba bez sensu też, nie? Walka.
Okej.
Czy wziąć bym wziął.
Teraz ciekawe. Czy chciałbyś zawalczyć z zombiakiem, gdyby doszło do tej samej wagi, bądź open? To oczywiście oryginalna pisownia.
Aha. W jakiej ty wadze walczysz?
Ja w open. <laughs> Ja w open teraz.
Ja musiałbym chyba jeszcze poczekać tak co najmniej z 6 lat, żebyś ty trochę się zestarzał.
Wtedy będę miał 42 lata, no.
Żebyś ty trochę się zestarzał, a ja bym musiał zapierdalać w tym czasie, żeby to miało sens.
Okej. Kolejne pytanie odnośnie Goats. Czy mógłbyś dobrowolnie odejść z Goats, bo nic nie wnosisz?
<laughs> Mógłbym, ale tego nie zrobię. Spierdalać. <laughs>
Słyszysz, koleżanko? I teraz będzie oryginalna pisownia, więc nie miej do pretensji. Czy uważasz, że jest dobrym piłkarzem, czy jest dobrym fighterem, czy jest dobrym? <laughs> To jest oryginalna pisownia znowu. Chodzi o to, czy uważasz, że jesteś dobrym piłkarzem i fighterem.
Czy nie, jestem strasznym piłkarzem. W sensie potrafię kopnąć piłkę i to tyle.
Czy jestem dobrym fighterem? Na Freak Fightera myślę, że jestem całkiem niezły, ale nie jestem najlepszy. Teraz też mi już tak bardzo na tym nie zależy, bo jest dużo rzeczy dookoła, którymi trzeba się zająć. Na przykład wypuszczam piosenkę w dzień gali i powinieneś nagrać TikToka, bo można wygrać wakacje ze mną.
Tak, no, Okej, na pewno nadgram.
Serio, możesz ten.
Obiecuję ci, daję ci słowo, daję ci.
I może i na mój koszt lecimy na wakacje wtedy, nie?
To jest na taśmie, to jest na taśmie. A obiecujesz, że wygram?
<laughs> Tego nie mogę obiecać, tego nie mogę obiecać.
Okej. Kolejne pytanie. O rewanżu z Ferrari już rozmawialiśmy, więc odpuścimy.
Mhm.
Czy podkochujesz się skrycie w Wojtku Goli?
Czy skrycie?
Czy co?
<laughs> Czy skrycie? Otwarcie się z nim podkochuję.
Bromance.
To jest bromance po prostu.
Dokładnie.
Nie, Wojtas? Kurde, nawet jakbym lubił chłopaków, to chyba Wojtek nie jest w moim stylu. Myślę, że laski mogą go lubić.
Słyszysz, Wojtek, nie masz szans.
Ja wolę Sylwka jednak.
Okej, kolejne. Jakie masz relacje z Ostrym? Czyli Ostry to twój kolejny przeciwnik. Jeżeli ktoś się dopiero teraz włączył do wywiadu.
Mhm. <laughs> Jakby ktoś go wiedział, kto to jest w ogóle. Nie, ale też tak miałem na sali, że z kim walczysz? Z Ostrym. To było... Część mówiła, że czystym raperem, OSTR, a część mówi, kto to? I już po trzecim razem, jak tłumaczyłem, to już mi się nie chciało i mówiłem, a, i tak nie będziesz wiedział.
Okej.
Bo nawet jak tłumaczyłem ludziom, a jaką mam relację? Spoko, wydaje się, że taki normalny chłopak. To znaczy, no nie chcę, jest, nie no, taki luz, jest luz, no, jest luz, jest luz.
I no. Ale masz raczej jesteś neutralne stosunki, masz neutralne stosunki. Jasne. Ostatnie pytanie. To będzie trochę ostre, więc dlaczego udajesz kozaka, tak naprawdę jesteś zwykłą pizdą? To pytanie się powtórzyło ogólnie chyba kilka razy od innych osób, ale
No,
jeżeli mógłbyś się oficjalnie też ustosunkować, dlaczego udajesz kozaka, a tak naprawdę jesteś pizdą?
takie życie, no po prostu, no. Czemu nie udawać kozaka jak można? Jak jesteś pizdą, to co byś zrobił? Nie udawałbyś kozaka? No jest, to jest jedyne rozwiązanie.
Oczywiście, no. Za to, kiedy jesteś kozakiem, to wtedy najpierw udawać pizdę.
No właśnie, to prawda. Kurwa, teraz mi wyjaśniłeś, nie? A ty...
Kochani, to zostawimy was tą myślą.
<laughs>
Bardzo wam dziękujemy. To był Kacper Błoński. Bardzo dziękuję za twój czas. Wiem, że za kilka dni walka, więc jesteś bardzo zalatany, poza tym mnóstwo projektów.
Dzięki wielkie.
Więc trzymamy kciuki za powodzenie.
Trzeba działać. Goatsy, muzyka.
Będziemy nagrywać TikToki do twoich piosenek i może pojedziemy na wakacje niedługo razem.
No, ale to by było zajebiste.
Dziękuję, brachu.
Chciałbym znowu pojechać na wakacje, naprawdę.
<laughs>